Generalnie nie wiem, co trzeba robić, żeby telefon wpadł do toalety. Ale no, są różne przypadki. No, jeżeli ktoś mi powie, że telefon można naprawić, wkładając go do ryżu, to ryż się nie nadaje do naprawy telefonu, nie wysuszy. Nie wysuszy za nic na świecie. No. Generalnie telefon udało się naprawić takim patentem na szybko, w warunkach polowych. O tym. Takim włosiem. Była no, za długo, za długo nie był otwierany i na płytce wyszło zielone. Utlenił się metal. I po wyczyszczeniu tą szczoteczką, o dokładnie pod tą płyteczką, już mi się nie chce odkręcać tej płyteczki, ale chyba ją zdejmę. O Jezu, wyskoczyła śrubka. O. To było dokładnie. Telefon się ładował, a się nie włączał. O, w tym miejscu było te elementy. Tu jakieś pewnie są, nie wiem, rezystorki, kondensatorki, duper sztyfty takie. Tu było zielone. Wyczyściłem o tym tutaj i telefon się uruchamia. Etc., etc. Wyjaśniam, objaśniam. I tak jak mówię, ryż jest dobry do pomidorowej zupy, nie do suszenia telefonu. I suszarką z wierzchu też nie wysuszycie telefonu. No. Bzdury, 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 bzdury. Także tak, etc. Objaśniam, wyjaśniam. Pozdrawiam.